Współcierpienie Boga z człowiekiem. Czy Bóg może współcierpieć z człowiekiem? Czy w ogóle Bóg może cierpieć? Filozofia grecka mówiła o całkowitej apatii, czyli niemożliwości cierpienia przez bóstwo. Religia izraelska przynosi całkowite przełamanie w rozumieniu boskości. Patos, czyli cierpienie Boga, to forma Jego istotnej więzi z historią i światem, forma Jego uczestnictwa w nich i troski o nie. Krzyż Syna to głębokie cierpienie Ojca i prowadzi do rewolucji w rozumieniu Boga. Moltmann napisał takie słowa: Kto nie jest zdolny do cierpienia, ten nie jest zdolny do miłości. A niewypowiedzialne cierpienie z Auschwitz były cierpieniami samego Boga. Jeden ze skazanych napisał z więzienia: Tylko cierpiący Bóg może pomóc. Orygenes pisał na ten temat tak: Bóg nie może cierpieć, ale może współcierpieć. To znaczy, że może utożsamić się z nami cierpiącymi. To wielki akt miłości, w której Bóg w Jezusie utożsamia się z nami aż do sfery cielesności, a tym samym utożsamia nas z sobą, wciągnął w swoją miłość. Pewien rabin opowiada taką historię. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku egipska i syryjska armia zaatakowały Izrael. Właśnie w dzień pojednania, kiedy wszyscy Żydzi byli w synagogach, modlili się i pościli. W pierwszych godzinach walk zginęło wiele osób. Po kilku dniach przyszedł do rabina pewien człowiek i opowiedział, że gdy zaczęła się wojna, ze złości zamknął modlitewnik i wyszedł. Powiedział sobie, że jeżeli Bóg pozwala ginąć młodym chłopcom, to on nie będzie siedział i śpiewał mu hymnów. Był bardzo rozgniewany i spędził resztę dnia w domu. Teraz się uspokoił i przyszedł po radę, bo uważał, że zgrzeszył, gniewając się na Boga. Odpowiedź rabina była dla niego zaskakująca. Powiedział: To, że zamknąłeś modlitewnik i wyszedłeś, było jedną z najszczerejszych modlitw tego dnia. Nasz Bóg nie jest tak delikatny, by zranić go, by zranił go twój gniew.
Wydaje mi się, że on był tak samo zasmucony i oburzony jak ty, że na wojnie giną ludzie. Warto wspomnieć inne zakątki świata, gdzie panuje wojny, niesprawiedliwość, okrucieństwo. Wszystko to towarzyszy bólowi i cierpieniu. Tak tu nie wspominać samych siebie, śmierci kogoś bliskiego, nierozwiązanych problemów, wewnętrznej walki, innych trudności życiowych. Człowiek nieustannie pyta o sens cierpienia. Pyta, gdzie jest Bóg? Przypomnijmy sobie słowa z Księgi Wyjścia, kiedy Bóg woła, wołał Mojżesza, powiedział do niego: Widziałem udręki mojego ludu w Egipcie, słyszałem jego krzyk spowodowany przez ciemiężców. Znam jego cierpienie. Zstąpiłem więc, aby go wybawić z rąk Egipcjan i wyprowadzić z tej ziemi do ziemi rozległej i pięknej. Znam jego cierpienie. Bóg słyszy i widzi cierpienie swego ludu. Przypomnijmy sobie scenę wskrzeszenia Łazarza. Ewangelista Jan mówi krótko. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili o, oto jak go miłował. Jezus ponownie głęboko wzruszony podszedł do grobu. Jezus, będąc Bogiem, wiedział, co ma uczynić, wiedział, że Ojciec wskrzesi zmarłego. Po co więc smutek i łzy? A jednak Jezus wzruszył się, jakby wszedł w śmierć Łazarza. Współcierpiał z nim, było mu żal. Pan nie tylko przywrócił mu życie, On jakby współcierpiał z Łazarzem. Przypomnijmy sobie liczne uzdrowienie nad jeziorem. Wielkie tłumy przyszły do Jezusa, przyprowadzając chromych, niewidomych, niemych i wielu innych. Położyli ich u Jego stóp, a On ich uzdrowił. Jezus przywołał uczniów i powiedział: Żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie. Kiedy rozmyślałem nad podobnymi fragmentami, pomyślałem o obecności ludzi w moim życiu. Nie wszyscy są nam równie bliscy.
Z niektórymi spotykamy się co tydzień, innych tylko witamy na Facebooku z okazji urodzin, z kimś pijemy kawę, z kimś spotykamy się tylko po drodze na uczelnię. Jednych zapraszamy na urodziny, innych nie. Wchodzimy w życie innych w zależności od tego, jak ich kochamy, jak dobrze się z nimi czujemy. A Jezus? On zapragnął być ze mną nie tylko w chwilach radości, gdy jest mi dobrze i wesoło. On chciał być tak blisko, że dzielił mój ból, mój grzech, moją śmierć. Za życia nie gardził kalekami, opętanymi, trędowatymi, nie bał się ich dotknąć. Przypomnijmy sobie modlitwę arcykapłańską. Dosłownie za kilka minut Jezus zostanie poddany straszliwym torturom, krzyżowi i śmierci. A On pamięta o swoich uczniach. Modli się za nich, troszczy się o ich przyszłość. Przypomnijmy sobie znany psalm dwudziesty trzeci. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja łaska są moją pociechą. A to wszystko dlatego, że Pan jest blisko cierpiącego człowieka, bo mocno kocha. W przypowieści o sądzie ostatecznym, którą Jezus opowiedział przed swoją męką, czytamy: Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzieliście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Zwykle rozważając te słowa myślimy, no trzeba iść i służyć potrzebujących. Ale Pan nie zachęca nas po prostu do działania. On pokazuje, że sam cierpi w głodnych, przybyszach, nagich, chorych, więźniach, potrzebujących. Cierpi w nich, bo jest w nich obecny. Cierpi z nimi. Współcierpi. Według tego fragmentu Ewangelii Jezus to mój bliźni. To trudna prawda, ale tak jest. Nawet jeśli jest największym grzesznikiem świata, nawet jeśli zasługuje na sąd i odrzucenie, w nim jest obraz Boga, w nim cierpi Jezus.
Przypomnijmy sobie życie świętego brata Alberta. Pewnego razu znalazł się w miejskiej ogrzewalni zwaną Norą. To, co zobaczył, przekraczało wszelkie granice ludzkiej wyobraźni. W pomieszczeniu bez podłogi, w brudzie, w strasznych warunkach przebywało około dwustu ludzi. To, co zobaczył przyszły święty, skłoniło go do zajęcia się ogrzewalnią. Wewnętrzny głos podpowiedział mu: to jest twoje miejsce. Zachęcam cię, byś przywrócił w tych duszach zbójów i włóczek pierwotne piękno mojego oblicza. W nich masz zobaczyć mnie, Twojego ukrzyżowanego, rozpoznać moje zasmucone ciało. Głównym charyzmatem brata Alberta były uczynki miłosierdzia. Odkrył żywego Chrystusa, cierpiącego i ubogiego w bliźnich. Służyć najuboższym jak Chrystusowi. To, co odpycha człowieka, w Jezusie Chrystusie znajduje zbawienie. Rozważając obraz Ecce Homo, święty odkrył w sobie obraz Boga. Uważał, że w cierpieniu i śmierci Bóg jest najbardziej, najbliżej człowieka. Brat Albert doświadczył i zrozumiał, że oblicze Chrystusa cierpiącego można odnaleźć w człowieku, którego świat odrzucił, fizycznie i moralnie ubogich. W dokumencie o posłudze i życiu kapłanów Soboru Watykańskiego drugiego czytamy, że prezbiterzy mają obowiązek służyć wszystkim ludziom, ale przede wszystkim zostali powierzeni ubogim i słabym, chorym i umierającym. Papież Franciszek mówił biskupom podczas pobytu, by byli uważni i troskliwi wobec ubogich. Oni są waszym bogactwem. Nie wiem, może myślimy, że dziś chcę zachęcić was do służby innych. Nie wykluczam takiej możliwości. Jednak celem naszych rozważań było przypomnienie i refleksja nad cierpieniem, nad cierpiącym Jezusem, Bogiem w drugim człowieku, Bogiem, który współcierpi.
A co jest ze mną? Przecież ja też cierpię. Mam swoje przeżycia, trudności i problemy. Pamiętam jedne rekolekcje, kiedy zapytano mnie, co mnie najbardziej na tych rekolekcjach dotknęło. Wtedy odpowiedziałem, chyba to, że moje cierpienie, śmierć i zło, które noszę w sobie, mogą stać się miejscem spotkania z Bogiem. Drodzy bracia i siostry, w tych dniach, kiedy już prawie się kończy Wielki Post, bardzo gorąco Was zachęcam do modlitwy za tych ludzi, za te kraje, które najbardziej cierpią, za Ukrainę, za Ziemię Świętą, za cały świat tak niespokojny, aby Boże miłosierdzie, na które pokładamy nadzieję, na Jezusa, który współcierpi z człowiekiem, by ocalił człowieka od wszelkiego zła i grzechu.